Robiłem jakieś zmiany w swojej firmie, Darek mi coś doradzał, ja nie słuchałem. <laughs> A potem się okazało, że faktycznie miał rację.
To takie słowo.
Książka telefoniczna w telefonie.
Tak jest. Tak, bo nie panorama firm, nie panorama firm i nie na korbkę telefonu.
Warto zaznaczyć. <laughs>
Ludzie w gastronomii zaczynają pizzerię na przykład, bo im się wydaje, że food cost na, na pizzy jest na poziomie X, a oni będą mieli czterdzieści, pięćdziesiąt, sto, dwieście procent zarobku, przeliczą sobie, a potem życie weryfikuje, że to tak do końca nie jest.
Mhm. Rozpoczęcie biznesu przez pierwsze miesiące, czasami nawet lata, powoduje to, że musimy poświęcić na to bardzo dużo czasu, a nie do końca przynosi to jakieś fajne korzyści finansowe. Tak.
Mnie zdarzyło się tak, że mieliśmy transakcję, gdzie kupujący ze sprzedającym, jak spotkali się na akcie notarialnym, się znali, ale kupujący nie wiedział, że sprzedający będzie sprzedawał daną rzecz.
Mhm.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku o biznesie i o nieruchomościach. Darek Barski.
I Marcin Bochenek.
Dzisiaj będziemy chcieli porozmawiać z Wami trochę i ze sobą nawzajem tutaj o tym, jak monetyzować kontakty biznesowe, czy to jest dobry pomysł na to, żeby mieć dodatkową gotówkę i jak to po prostu można zrobić. Ale zacznijmy od tego, jak pracuję na etacie, z czym się muszę zmierzyć, żeby mieć ekstra pieniądze, Marcin.
Mhm. Zazwyczaj osoby, które są na etacie, zastanawiają się, co zrobić, żeby więcej zarobić. Podobno ostatnio czytałem artykuł, że w Pols- polski naród to jest naród, który najwięcej się zapracowuje i na przykład y, korzysta z darmowych nadgodzin, pracując, licząc na to, że w perspektywie czasu szef nas doceni. Takie statystyki gdzieś tam miały, miały miejsce, dlatego jak widać, może dodatkowe nadgodziny nie zawsze są najlepszym rozwiązaniem.
Ja widziałem fajnego mema, że to, że pracowałeś do późna w nocy przez dwadzieścia lat, za jakiś czas będą pamiętać tylko twoje dzieci, no bo one nie miały rodziców, bo ci rodzice ciężko pracowali.
Coś w tym jest.
A pracodawca już o tym nie będzie pamiętał, bo pracodawca pewnie możecie zmienić.
I pracodawca też sam się może zmienić. Przecież stanowiska menedżerskie w różnych firmach też są dość ruchome, prawda? No ale dobra, wracając do tego, o czym rozmawialiśmy. Osoby, które chcą zarabiać więcej na etacie, muszą się zmierzyć z paroma rzeczami. Pierwsza rzecz, jaka tutaj mi przychodzi do głowy, no to jest określona liczba czasu, prawda? Ilość czasu. Bo jeżeli mamy te osiem godzin na etacie, tak jak sam wspominałeś, godzina w jedną stronę, godzina w drugą stronę, robi nam się dziesięć godzin, no już zostaje tego czasu nie za dużo, więc to jest pierwszy problem. Czas.
Czas.
Zgadzasz się z tym pewnie.
No tak, czas jest kluczowy, ale wiem, że są osoby, które są w stanie pracować dwanaście czternaście godzin, jeżeli mają dobry cel postawiony, który chcą osiągnąć i bardzo często kończą jedną pracę i próbują jeszcze dorywczo cztery godziny, trzy godziny pracować gdzieś, po to właśnie, żeby mieć ekstra pieniądze, bo mają swój cel dobrze postawiony.
Mhm. Ja pamiętam jeszcze, jak zaczynałem pracować w Krakowie, jak przeprowadziłem się tutaj siedem lat temu i poszedłem do pierwszej pracy. W pierwszej pracy zarobki nie były zbyt wysokie, <laughs> a cele były właśnie bardzo wysokie. <laughs> No i pamiętam wtedy rozmowę z moim bratem, który właśnie namawiał mnie do tego, żebym zaczął pracować na dwa etaty, ale jednak życie się potoczyło się w taki sposób, że trafiła się inna praca, w której już było lepiej, natomiast też przechodziło mi to przez głowę. Natomiast no, to jest na pewno dość wymagająca, wymagająca sprawa, żeby pracować na dwa, na dwa etaty. A powiedz mi jeszcze, poza czasem, jaki jeszcze dostrzegasz kłopot?
Poza czasem no to można mieć kwestia pomysłu, biznesu, know-how, wiesz, no to są kwestie tego, co jeszcze musisz robić, dojazdy, yy, czy trzeba się przebranżowić, czy trzeba zakupić ekstra sprzęt do tego, żeby świadczyć te usługi, no bo założę sobie sytuację, jestem na etacie przez osiem godzin, pracuję, nie wiem, w fabryce albo pracuję w dziale sprzedaży, w biurze i potem chcę cztery godziny dziennie przeznaczyć na to, żeby na przykład sprzątać komuś mieszkanie, a nie wiem, myć okna albo kosić trawniki. No to do tego wszystkiego musimy mieć też sprzęt. Więc trzeba mieć sprzęt, trzeba mieć narzędzia, trzeba to gdzieś przechowywać, więc to też jest pewne ograniczenie.
Mhm. Tak, czyli tak naprawdę schodzimy do jednego tematu, mianowicie, że osoba, która jest na etacie, chce zacząć więcej zarabiać, ma do wyboru otworzyć swój biznes, kolejny biznes, prawda? Natomiast otwar...
Albo awansować, albo zmienić pracodawcę i zarabiać więcej.
Tak, ale rozmawialiśmy już, że kwestia nadgodzin to nie zawsze jest najlepsze rozwiązanie.
Tak jest.
Natomiast gdy decydują się na otwarcie nowego biznesu i tak jak wspominałeś, ktoś wybrałby tą drogę, że pracuję osiem godzin i cztery godziny poświęcę na mm, dodatkowy mój nowy biznes. Nawet ostatnio mieliśmy rozmowę na ten temat, jak jechaliśmy razem samochodem, że jeżeli ktoś prowadzi kilka projektów i jeden traktuje jako ten drugi gdzieś tam z tyłu, to, to raczej on za, za szybko się nie będzie rozwijał, a to jest jedna sprawa. A druga sprawa jest też taka, że jak dobrze wiesz, rozpoczęcie biznesu przez pierwsze miesiące, czasami nawet lata, powoduje to, że musimy poświęcić na to bardzo dużo czasu, a nie do końca przynosi to jakieś fajne korzyści finansowe, prawda?
Tak, i tak naprawdę trzeba mieć jeszcze zaplecze finansowe, bo bardzo często ten biznes, który rozkręcamy, to jest biznes, który potrzebuje mieć finansowanie, bo to nie jest tak, że ty wymyślisz sobie biznes i ten biznes od pierwszego dnia będzie rentowny, będzie ci przynosił dochody, a biorąc pod uwagę to, że jest to biznes dodatkowy, no to jeszcze tym bardziej ten pierwszy punkt, który będzie tym punktem, kiedy zaczniesz zarabiać, będzie się oddalał trochę i to nie będzie po trzech, czterech miesiącach, może być to nawet po roku. Bardzo często jest też tak, że te osoby, które zaczynają nowe biznesy, pracując na etacie, po tym roku rezygnują i wracają z powrotem, że to był zły pomysł, zamykają się same w sobie, zamiast zastanowić się, czy nie lepiej skorzystać z czegoś, co już jest sprawdzone i wybrać jakiś model, tak, wybrać jakiś model taki, który nie będzie ich narażony na koszty, na budżet, ale będą mogli to cashować.
Dostępne od zaraz. Odnośnie tego, co wspomniałeś, że właśnie też trzeba mieć przygotowany budżet na ten pierwszy początek w biznesie, myślę, że o tym nagramy w ogóle kolejny cały odcinek o tych błędach najczęściej popełnianych na swoim początku tej drogi biznesowej, bo ja sam pamiętam, jak jeszcze jakiś tam czas temu robiłem jakieś zmiany w swojej firmie, Darek mi coś doradzał, ja nie słuchałem, <laughs> a potem się okazało, że faktycznie miał rację, więc czasami warto się uczyć na cudzych błędach, ale okej, jakby jeżeli ten biznes od początku, zbudowanie tego, już ktoś stwierdzi, dobra, to jednak dość długi czas, długa droga, nie mam odpowiedniego zabezpieczenia finansowego, ma jeszcze drugą opcję, prawda? Na przykład franczyzę. I co powiesz na ten temat?
Z franczyzą jest tak, że franczyza daje nam pewną przewagę konkurencyjną, bo mamy coś, co już jest wymyślone, przygotowane, sprawdzone i kwestia jest tylko doboru właściwej franczyzy, tak? Bo załóżmy, że możemy sobie sami, zresztą miałem takiego znajomego, który wymyślił, że jak się otwiera nowa galeria handlowa, on otworzy kawiarnię pod swoim brandem, wydał bardzo dużo pieniędzy na dekorację, na wykończenie, na wnętrza, no ale biznes się nie kręcił za bardzo.
Ale on otworzył tą kawiarnię w, w tej nowej galerii, tak?
Dlaczego? Tak jest.
Okej.
Dlaczego? Dlatego, że on tam sprzedawał tą kawę, którą sprzedawał w innym lokalu, jakby nie miał tych standardów, takie jak mają sieciówki. Natomiast w tym samym czasie otworzył się lokal sieciowy kawiarni na drugim końcu tej galerii i tam było zawsze pełno ludzi.
Mhm.
I teraz znowu, jak sobie zastanawiamy się nad własnym biznesem, czy otwierać własną przyczepę z kebabem na przykład, czy wziąć jakąś franczyzę, no to może lepiej wziąć franczyzę, gdzie mamy już przygotowany marketing, gdzie mamy dostawę mięsa, gdzie mamy instrukcję, jak to robić, co robić. Mamy dużo prościej niż wymyślać to koło, które jest. Wiadomo, że to są opłaty franczyzowe, które trzeba uiszczać, ale jak sobie znajdziemy franczyzę, która będzie adekwatna do naszych zasobów finansowych i tego, co nas interesuje, albo tego, co chcemy robić, to można naprawdę za nieduże pieniądze zacząć ten biznes w dużo łatwiejszy sposób.
Nieduże pieniądze to pewnie mówisz o takich rzeczach typu Żabka i mniejsze biznesy, tak jak ta przyczepa z kebabem, bo na przykład jeżeli rozmawiamy o większych franczyzach, takich jak na przykład K F C czy McDonald's, też ostatnio spotkałem ciekawe statystyki, że w momencie, gdy koło jednego McDonalda otwiera się drugi K F C, to wcale nie jest tak, że sprzedaż w McDonaldzie spada. Co więcej, jeżeli otworzy się obok K F C, albo to działa w dwie strony, to sprzedaż jeszcze w tym lokalu rośnie. Z jakiego powodu? Z takiego, że jeżeli na przykład załóżmy, że masz ochotę pojechać do McDonalda i wiesz, że tam jest tylko McDonald, to tam jadą tylko i wyłącznie osoby, które pomyślą, że mają ochotę na McDonalda. A jeżeli jest obok jeszcze K F C, to tam już pojadą osoby zarówno, które mają ochotę i na K F C, i na McDonalda, a jeżeli będą już na miejscu, no to mogą zmienić decyzję co do podjęcia decyzji zakupowej, prawda?
W jedną i w drugą stronę.
No ale mówiłeś o tych, o tej franczyzie, że to mamy brand, mamy klientów, mamy super fajne rzeczy, no ale pewnie też są jakieś minusy franczyzy, prawda?
Z minusami franczyzy to, to już jest tak, że on, my się zobowiązujemy do pewnego działania w pewnym okresie i tutaj tak naprawdę to też jest tak, że warto dzisiaj poświęcić trochę czasu. Targi franczyzy, na które można pojechać, można porozmawiać z osobami, które taką franczyzę prowadzą, jakie są plusy, minusy, dlatego, że później możemy być rozczarowani, bo to, co nam się wydało na papierze, że ładnie wygląda i że będą miliony, to życie jednak to weryfikuje.
Mhm.
A bardzo często jest też tak, że jak ktoś akceptuje lokal pod franczyzę, że to będzie na przykład, nie wiem, food truck jakiś, to oni też chcą, żeby ta franczyza odniosła sukces. Więc oni też dają takie wsparcie co do lokalizacji danego food trucka, czy do tego, gdzie ma się lokal znajdować, jak ma być wyposażony. I myślę, że te minusy, ich jest dużo mniej niż plusów. Jeżeli miałbym zaczynać działalność i nie miałbym pomysłu, to zacząłbym sobie od tego, żeby sobie sprawdzić, jaka branża, ile mam środków finansowych, przygotować sobie na pół roku do roku przygotowania finansowego Bo bardzo często jest tak, że ludzie w gastronomii zaczynają pizzerię na przykład, bo im się wydaje, że food cost na, na pizzy jest na poziomie X, a oni będą mieli czterdzieści, pięćdziesiąt, sto, dwieście procent zarobku, przeliczą sobie, a potem życie weryfikuje, że to tak do końca nie jest.
Mhm.
Słabe składniki to słaby ruch, drogie składniki to znowu wyższa cena, kwestia lokalizacji i franczyza się może przydać.
Mhm. Okej. Przegadaliśmy temat osób, które pracują na etacie i chciałyby zarabiać więcej. Co jeżeli jestem przedsiębiorcą? Jestem super specjalistą w swojej branży, zarabiam dobre pieniądze, natomiast jak to wiadomo, pieniądz nie śmierdzi, zawsze można zarabiać więcej. No ale brakuje nam czasu, no nie? No i co dla takich osób?
Mhm.
Co oni powinni skalować swój biznes, twoim zdaniem? Czy są jakieś inne możliwości na to, żeby szybciej coś więcej zarobić?
Coś więcej zależy. Słuchajcie, to dotyczy zarówno osób na etacie, jak i osób, które prowadzą biznes, ponieważ im więcej masz biznesów, tym mniej na nich zarabiasz. To jest stara reguła. Jeżeli ktoś próbuje mieć pięć sześć biznesów i być z doskoku w każdym, to okazuje się, że ten główny korowy biznes zarabia na te pozostałe, a końcem końców i tak nie ma więcej pieniędzy, które powinniśmy mieć. Więc jeżeli...
Chyba że jesteś Elonem Muskiem i prowadzisz Teslę, inne firmy, które prowadzi i w miarę chyba się tam spina, prawda?
No ale mówimy tu o tych osobach, które tutaj u nas w Polsce działają. Oczywiście można mieć wybiórczo pewnie pojedyncze osoby, które mają sukces na kilku płaszczyznach i w kilku, w kilku firmach, ale chodzi o to, że dzisiaj tak naprawdę każdy z nas ma telefon komórkowy, w którym mamy kilka tysięcy kontaktów. One są lepsze, gorsze, mówię o takim bardziej te osoby znamy albo mniej znamy.
Hmm.
Natomiast ja uważam, że książka telefoniczna dzisiaj to jest coś, co możemy monetyzować. To takie słowo.
Książka telefoniczna w telefonie.
Tak jest. Tak, bo nie panorama firm, nie panorama firm i nie na korbkę telefonu.
Warto zaznaczyć. <laughs> Tak, ale aż z ciekawości sprawdzę. Sam pracowałem w sprzedaży całe życie, więc no ja, ja mam dwa tysiące trzysta kontaktów w telefonie i mówisz, że mogę to w jakiś sposób wykorzystać, tak?
Ile masz? Myślę, że posiadanie kontaktów daje dużą przewagę nad tymi osobami, które mają dość hermetyczne środowisko i na przykład nie mają tych kontaktów za dużo. Dlaczego? Pracując na etacie powiedzieliśmy, że nie mamy czasu na to, żeby można było zwiększyć swoje dochody, a jak znowu mamy tego czasu trochę, to mamy kosztem rodziny, najbliższych i tak dalej. Jak prowadzimy biznes jeden i założymy drugi, trzeci, czwarty, to gdzieś będzie cierpiał na ten główny biznes. Więc moim zdaniem bardzo dobrze jest spróbować wykorzystać, zmonetyzować kontakty te, które mamy w telefonie. Co to oznacza? Jeżeli pracuję na etacie, chodzę na grilla, teraz jest sezon grillowy, spotykam się na imprezach różnych, rozmawiam z ludźmi, czego szukają, co potrzebują, a jak nie potrafię zadać pytania, to przynajmniej słucham aktywnie.
Tak.
Czyli jeżeli ktoś z moich znajomych planuje kupić mieszkanie, to zapytam się jakie, gdzie.
Nie jestem pośrednikiem nieruchomości jako ta osoba, która jest na imprezie, ale będąc w odpowiedniej społeczności mogę wiedzieć, że jest takie mieszkanie i dzięki temu, że podeślę klienta na to mieszkanie, mogę dostać z tego ekstra prowizję, tak?
To jest w ogóle fenomen, to o czym ty mówisz, bo często się zdarza, że polecamy, nie wiem, mechanika, bo mamy kolegę, który dobrze naprawia samochody.
Mhm.
Polecamy paniom od paznokci, fryzjerów, no bo też wiemy, że mają dobry fach. A natomiast gdy wchodzimy w ten etap taki, yy, gdzie mamy znajomych, którzy podejmują decyzje zakupowe, które są dużo droższe, czyli to, co wspomniałeś, na przykład wybór mieszkania, wybór fachowców, chociaż fachowców też się poniekąd poleca do wykończenia, prawda?
Zawsze. Malarza, tynkarza, fliziarza, hydraulika, kogoś, kto wybuduje ogrodzenie.
Tak.
Także my polecamy z natury. Ludzie lubią polecać i rekomendować, tak? Tylko my dzisiaj te rzeczy robimy dlatego, że jesteśmy zadowoleni z usług i nic z tego nie mamy.
No tak, tym bardziej, że jak polecasz na przykład fryzjera, który zarabia, nie wiem, sto złotych na strzyżeniu, no to też nie bardzo nam się opłaca pobierać z tego prowizję jakąś tam, no bo to jest kwestia tam paru złotych, prawda?
Mhm.
Natomiast jeżeli bierzemy na przykład mieszkanie na sprzedaż albo sprzedaż działki, znacie dewelopera, który chce wybudować jakąś inwestycję deweloperską i potrzebuje działki, często taka działka to są kilka, to jest kilka milionów złotych i zdobędziecie kontakt do tej osoby, która sprzedaje tą działkę i gdzie, gdy tutaj sobie dopniecie ten jeden procent, no to trochę to się już różni.
Mhm.
Często ja w ogóle też miałem takie obiekcje, yy, jak zaczynałem działać w tej branży, mm, że ta prowizja to jest takie coś, że nie powinno się tego brać, bo nie wypada i tak dalej.
Mhm.
Natomiast im teraz więcej działam w tym rynku i widzę, jak te wszystkie transakcje wyglądają i przebiegają, to to jest naturalna rzecz, która jest wliczona w koszt tej inwestycji całej.
Żeby kupujący spotkał się ze sprzedającym, bardzo często jest tak, że musi być pośrednik, czyli musi być osoba, która ich spotka.
Prawda? Połączy, tak.
Mnie zdarzyło się tak, że mieliśmy transakcję, gdzie kupujący ze sprzedającym, jak spotkali się na akcie notarialnym, się znali, ale kupujący nie wiedział, że sprzedający będzie sprzedawał daną rzecz, a sprzedający zapomniał zadzwonić do tego kupującego, bo go zna, bo ma swój biznes, żeby mu powiedzieć, że takie coś ma do sprzedaży.
Mhm.
Więc ten pośrednik jest ważną osobą. I dzisiaj, jak sobie popatrzycie na swoje kontakty biznesowe, to na pewno macie firmy, które mogą chcieć skorzystać z pewnych usług. Wy nie wiecie z jakich, bo nie macie katalogu, nie znacie ludzi, ale dołączając do społeczności różnych, czy to są grupy networkingowe, czy społeczność nasza we Flat for Flip, czy jakieś inne organizacje, dzięki temu otworzy Wam się oczy na to, jak monetyzować kontakty biznesowe.
Mhm. Dodatkowo, jeżeli na przykład zajmujecie się sprzedażą produktów finansowych, ubezpieczeń, czegokolwiek, to każdy dobry specjalista powinien robić analizę potrzeb klienta. Gdy robimy analizę potrzeb klienta, wiemy, z jakimi problemami w tym momencie się mierzy nasz klient, wiemy, co my możemy mu dostarczyć i nagle zauważamy, że ok, z tych całych problemów, jakie ma, nasz biznes rozwiązuje mu na przykład jakąś tam daną część.
I warto się zastanowić, czy nie znamy kogoś spośród tych dwóch tysięcy dwustu kontaktów, kto może rozwiązać mu tą resztę problemów i połączyć te osoby. Tak naprawdę to jest sytuacja win-win dla każdej ze stron, bo ty jesteś super gościem, bo poleciłeś fajny kontakt. Twój ko-, twój znajomy, który świadczy taką usługę, będzie mega zadowolony, bo dostał nowego klienta, a klient, który miał do-, problem, bo sprawdziłeś to, że na analizie potrzeb klienta wyszło, że ma z czymś duży problem, rozwiązujesz mu ten problem.
No tak.
Więc sytuacja jest win-win, natomiast w Polsce nadal ten pośrednik natomiast cały czas się jeszcze trochę tak kojarzy źle. Cały czas tak jest.
No bo to, słuchajcie, to jest tak, bardzo kiedyś spotkała mnie ciekawa sytuacja. Było ustalone, że pośrednik ma dostać wynagrodzenie w postaci prowizji na poziomie, tam nie pamiętam, jednego czy półtora procent. I ten, który kupował nieruchomość, powiedział, że nie zapłaci, no bo tak naprawdę ten pośrednik wypił tylko kawę i dał mu namiary na osobę sprzedającą. Więc za kawę dać półtora procent od transakcji, tam nie pamiętam, było siedemset czy osiemset tysięcy, to wydawało się, że to jest dość dużo.
Mhm. Tak.
Natomiast my nie mówimy o tym, żeby być takim pośrednikiem na wprost tylko nieruchomości, tylko mówimy o tym, że czasami mając kontakty u siebie w książce telefonicznej możemy zarekomendować całkiem inną usługę, a dzisiaj o niej nie myśleliśmy, że takie osoby nawet znamy, tak?
Tak.
Czyli możemy je zarekomendować, no bo nie byliśmy w żadnej społeczności. Jeżeli jesteś w społeczności, okazuje się, że masz społeczności adwokata, masz społeczności księgowego, masz społeczności kogoś od leasingów, od ubezpieczeń. Ludzie, którzy robią ubezpieczenia, to są osoby, które tak naprawdę dla firm szczególnie, to mają kontakt z całym biznesem. Natomiast oni się fokusują tylko na jednej rzeczy, czyli na tych polisach ubezpieczeniowych, tak? Mówię tylko do tego, że jakby zadali trzy cztery pytania więcej, mając z tyłu głowy, że znają osoby, które zajmują się kredytami, które robią sprzedaż flutową samochodów, które robią restrukturyzację, które robią na przykład, nie wiem, co tam jeszcze można robić, no ubezpieczyciel, no różne rzeczy, które są związane z firmą, to powoduje, że wtedy otwiera mu się taka klapka i nagle może dawać fajne rekomendacje.
Mhm. Jako ubezpieczyciel?
I to jest ta monetyzacja kontaktów biznesowych. Dzisiaj pracujemy na etacie, umawiamy się na grilla ze znajomym, a znajomy prowadzi firmę, która na przykład ściąga coś z Chin.
Mhm.
I robi to samodzielnie, szuka i poświęca czas. A jakbyś znał człowieka w organizacji, który to robi zawodowo, którego możesz zarekomendować, to rekomendujesz taki kontakt i dostaniesz z tego pieniądze, więc będziesz mógł sobie ekstra zarobić.
Co jeszcze fajniejsze? Co jeszcze fajniejsze, co też często u mnie działa, że jeżeli nawet ja polecam jakiegoś klienta mojemu znajomemu, zarobię sobie na tym oczywiście prowizję, no bo po to też polecam, to jeszcze ta osoba, która otrzymała ode mnie kontakt, często wraca do mnie z klientem na przykład na leasing, na coś takiego, no bo też się chce odwdzięczyć, jakby reguła wzajemności, prawda? Więc chcieliśmy dzisiejszym nagraniem przekazać właśnie Wam informację, że jeżeli macie, do, macie dostęp do dużej liczby klientów, do dużej liczby znajomych, macie w swoim kontakcie, sprawdźcie, ile macie numerów i, i
Napiszcie pod filmem, kto ma najwięcej kontaktów, może jakaś nagroda będzie.
może będzie.
<laughs>
W każdym razie, w każdym razie wykorzystajcie kontakty, ten, ten czas, który poświęciliście na budowanie relacji z tymi ludźmi, bo może faktycznie okazać się, że jesteście w stanie im pomóc.
Będzie to dużo prostsze, nie wymaga za dużo czasu, nie wymaga też kapitału zaangażowania, a tak naprawdę kwestia tylko otwartości głowy. Jak sprawdzicie sobie, że macie ciekawe kontakty biznesowe, zastanówcie się, gdzie je można wykorzystać.